Rywalizacja trochę na wyczucie trwała przez cztery okrążenia, ale to goście wybrnęli z tego obronną ręką.
I to jak? No cały czas podkreślam te zdarcia, obdarcia, potłuczenia Kacpra Gomólskiego. To jest zawodnik porządnie wytatuowany. Jedna z tych ran po upadku z Mateuszem Borowiczem właśnie na tatuażu. I tak byłem ciekaw, bo to jest dosyć głęboka, gojąca się rana. Ten strub dopiero się klei. Pytam Kacper, a jak to jest, jak na tatuażu jest takie, takie coś? A no nie wiem, sam jestem ciekaw. Mówi, nigdy nie miałem. I sam obserwuję codziennie, jak też mi się będzie to wszystko goić i czy tatuaż na tym nie ucierpi. No to życzymy powodzenia tej sztuce cielesnej, żeby wszystko było jak najlepiej. A teraz przed nami wyścig trzynasty i stawka nie byle jaka. W miejsce Nikiego Pedersena Denis Andersson, to oczywiście zmiana wynikająca z programu. Jemu towarzyszyć będzie Jurica Pavlic, a ze strony gości Janusz Kołodziej, jak na razie pewny punkt Tarnowskiej Unii, i Martin Vaculik. Raz, dwa, trzy do tej pory przywoził Słowak. Jeśli utrzyma tę tendencję, no więcej jak trzy nie przywiezie, ale jeśli utrzyma to, co pokazał w poprzednim swoim wyścigu, a pokazał już bardzo dużo, bo fajnie wystartował, a później pognał zdecydowanie, to jest duża szansa tutaj w tym wyścigu także przed gośćmi z Tarnowa. Vaculik, Kołodziej, tory jeden trzy, Pavlic, Andersson na drugim i czwartym polu startowym. Jurica Pavlic do tej pory siedem punktów, no i on sobie zdaje sprawę doskonale, że tutaj szczególnie na niego liczą kibice gospodarzy i trener Dariusz Śledź.
Tak, jakże inaczej wyglądałaby sytuacja, gdyby stał zgodnie z planem na czwartym polu startowym Niki Pedersen, pewny punkt drużyny rzeszowskiej, to Jurica Pavlic musiałby tylko dołączyć swoim poziomem do wspaniałego Duńczyka, a teraz na jego barkach, na jego barkach jest wszystko.
Ale Niki chce jechać w Pradze, więc nie ma go tutaj i nie ma Z Z-ki. W jego miejsce Denis Andersson, który poznaje tak naprawdę Rzeszów. Vaculik, Pavlic, Kołodziej, Andersson. Andersson został świetnie, Janusz Kołodziej, ale Pavlic jeszcze lepiej. Podskoczyła tam maszyna Kołodziejowi i Pavlic to wykorzystał. Wystrzeliła ta chorwacka rakieta, a teraz pędzi za nim Kołodziej. Vaculik jest trzeci, nie najlepiej zachowuje się na tym wirażu, no ale ta przewaga nad Andersonem była zbyt wielka, żeby mogły być tutaj jakiekolwiek kłopoty. Pewnie po trzy punkty zmierza... Zmierza oczywiście Jurica Pavlic. Zapatrzyłem się na to, co tam wyrabia Denis Andersson. Źle zachował się w łuku, przeprostował motocykl, no i ratował się w ostatniej chwili, żeby nie zaliczyć jakiegoś upadku. Na szczęście wszystko jest ok, jedzie dalej i wykorzystuje pewnie te kółeczka po to, żeby poznawać rzeszowski tor, bo może jeszcze raz się dzisiaj przyda. Zobaczymy, jakie będą decyzje trenerów. Pewnie po trzy punkty zmierza Jurica Pavlic. Brawa dla tego chorwackiego zawodnika. No, z kraju, gdzie nie ma nawet słowa żużel, używa się angielskiej, brytyjskiej nazwy Speedway, a on w tym kraju jeździ i teraz przywozi trzy punkty dla P G M Army Rzeszów, dwa punkty Janusz Kołodziej, jeden Vaculik, bez punktu Anderson, trzy trzy i przed wyścigami nominowanymi utrzymane cztery punkty przewagi mistrzów Polski.
Tak, Jurica Pavlic znakomicie udźwignął ten ciężar liderowania w tym wyścigu. Do jego poziomu nie dołączył Denis Anderson. Coraz lepiej wydawało się, że startuje Szwed na tym torze, coraz lepiej czuł się na swoim motocyklu, ale w tym wyścigu wręcz przeciwnie. Bardzo zły start i też jazda jego pozostawiała wiele do, do życzenia, aż na jednym z łuków postawił zupełnie w poprzek swój motocykl i stracił wiele metrów do jadącego na trzeciej pozycji Martina Vaculika. Popatrzmy na te powtórki, bo tutaj idealnie wstrzelił się w moment startowy Janusz Kołodziej, aż chyba zaskoczony był tym startem swoim motocyklem, ponieważ gdyby utrzymał swój motocykl może na, na ziemi, to przednie koło na torze, to mógłby powalczyć tutaj na wejściu w łuk z Pawliczem, jednak zbyt wysoko uniesione przednie koło Janusza Kołodzieja spowodowało, że ten motocykl chyba lekko zesłabł, co wykorzystał natychmiast Jurica Pavlic, który płynnie, może nie z takim refleksem, ale płynnie i skutecznie, a przede wszystkim bardzo szybko wjechał w ten pierwszy łuk, a później tylko utrzymywał pierwszą pozycję i też wydawało się, że goście już widząc tą stratę do yy, Pawlicza skupili się na utrzymaniu. Oto widzimy ten błąd Denisa Andersona, którego lekko pociągnęło w kierunku bandy. Tam musiał mocno wykontrować swój motocykl i tylko przyglądać się, jak daleko przed nim jadą yy,